dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące czternastego roku tutaj na placu koronacyjnym przy Bazylice Matki Boskiej Bolesnej w Limanowej rozpoczniemy czuwanie całonocne. O godzinie dwudziestej wyruszymy w procesją z relikwiami świętego Jana Pawła drugiego i błogosławionej Karoliny do Bazyliki, gdzie rozpoczniemy to wydarzenie. Po uroczystym odśpiewaniu apelu i pantomimie przygotowanej przez młodzież nastąpi taki duchowy punkt całego wydarzenia. Rozpoczniemy wystawieniem Najświętszego Sakramentu. Będzie to taki czas ciszy i takiego skupienia, czego młodzież teraz bardzo potrzebuje. Będzie możliwość spowiedzi. Przed, przed, przed tym wszystkim będzie rachunek sumienia. Najważniejszym punktem całego spotkania będzie Eucharystia, której, podczas której homilię wygłosi ksiądz Zbigniew Szostak, kustosz Sanktuarium Błogosławionej Karoliny w Zabawie. Wszystko zakończymy uwielbieniem. Uwielbieniem za, za to spotkanie, że mogliśmy się tam spotkać, uwielbieniem za kanonizację, a także za życie błogosławionej Karoliny i także za, bo przeżywamy rekoronację Piety Limanowskiej. Po uwielbieniu przejdziemy do domu pielgrzyma, gdzie będzie wspólna agapa.
Nasze czuwanie, które jest organizowane zawsze pod koniec czerwca, na koniec roku szkolnego, wiąże się z właśnie różnymi innymi wydarzeniami, między innymi z setną rocznicą śmierci błogosławionej Karoliny, z kanonizacją świętego już Jana Pawła drugiego, która odbyła się właśnie w tym roku, i z trzydziestą pierwszą rocznicą rekoronacji Piety Limanowskiej. Mimo że właśnie jest to czuwanie organizowane pod koniec czerwca, pod koniec roku szkolnego, to zapraszamy na nie naprawdę wszystkich. Jest to czas dla wszystkich, żeby spotkać się z Panem Bogiem, z Jezusem, bo każdy młody duchem jest oczekiwany przez Jezusa i całą Trójcę Świętą.
Wydarzenie odbywa się pod hasłem Świętymi bądźcie. Jest to zaproszenie do, do każdego z nas do świętości. Dlatego zapraszamy wszystkich, żeby zrobili ten pierwszy krok i przyszli dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące czternastego roku na spotkanie, na czuwanie całonocne.